Domi, dolecieliśmy. W końcu. Dolecieliśmy
Nareszcie Hawaje, Jezu, wreszcie wypoczniemy od tej wyspy dinozaurów.
helikopterem.
Z tego kosmosu. Ale fajnie sobie. Co mi się... To nie był samolot?
To jest helikopter.
Myślałem, że my do samolotu wsiadaliśmy na początku.
Jak wsiadaliśmy?
Dobra, się nie znam. Dobra, fajnie, przynajmniej pierwsze wakacje.
<laughs> Jak wsiadaliśmy do samolotu? Patrz, jakie fajne ptaszki. Sobie tutaj ten.
Oh, welcome, welcome. We were expecting you almost half
Dzień dobry.
Cześć.
an hour ago. But being a tad late is far better than being melted to death and never showing up, am I right?
Po polsku można?
Okay, we are already running late, so you should probably head upstairs to begin Alan's mission.
Any Polski?
Have fun!
Do you speak Polish?
See you soon! Have a nice trip!
Ale co fajna animacja tego.
Polish,
Dobra.
Are they done?
Polish.
Co je tam wchodzisz, Hubert?
Are we finished?
Już nam wstyd przynosisz.
Polish. Polish. <laughs>
Polish.
O, patrz. Żyć nie umierać, Domi.
Chodź, chodź, Hubert.
Patrz tu.
Wypoczniemy se.
A, <laughs> widzę, że też znalazłeś to.
Dawaj do mnie, Hubert, ci darę utopię.
Jak ty tam siedzisz?
Crash. Gdzie siedzę?
Tak. <laughs> Dobra, wstawaj.
O, siedzę, dobra.
<laughs> Wstawaj, chodź.
Aha, to jest mi tepa.
Domi.
I've always wanted black climbers, the same as the Abyss.
Zaraz lagi mam. O matko.
She and I are in
Ale to jest mały znacznik w tym hotelu. Widzisz, wybrać bo tanio się to teraz masz.
<laughs> Hotelu. Domi, bo nie powiedziałem ci.
Powiem ci, że fajne katalogi mają.
To nie jest hotel.
Jakiś krem do rąk.
My zostaliśmy wysłani na misję, Domi.
Co?
Misja. Chodź, bo jesteśmy spóźnieni.
Ja robisz.
Chodź.
Jakieś wyspy dinozaurów mamy cały czas do nagrywania, jakieś kurde survivale podniebne pod asteroidami, a ty mi jeszcze układasz problemów w ty.
O, dzień dobry. <laughs> Zrobimy to, co w kosmosie robimy.
Ach, co z tobą jest? Ser przyjemności.
<laughs>
To znowu misja w kosmosie, wiesz, jak już tym żygam, ciągle jakieś nowe planety mamy.
Nie no, to nie w kosmosie. Tu? Nie, to nie tu. Nie tu, nie tu weszliśmy.
Nie wchodź ludziom do pokoi.
<laughs> Nie te schody, Domi.
Co tak biegasz po holu? Jeszcze bez wstydu, jeszcze zaraz się gdzieś wywalisz. O Jezu.
Nie te schody, chodź tu.
Nie te schody, Jezu.
Chodź.
Poczekaj, na mnie mi się chce biegać.
Dzień dobry.
No patrz, o ma wypoczynek, a my czekaj, szybko coś zajrzymy do notatki.
Patrz, Domi, guzik, chodź.
Czerwony guzik, klikamy.
The following is a GDL certified presentation, recorded and made for strict use of the GeoDescent mudgrams only.
Jest fajne, byłem trochę dalej od ciebie. Już nic nie widać, nieważne.
<clears throat> Right. Let's see. Ah, yes. <clears throat> Welcome. <clears throat> Welcome.
Przepraszam.
<clears throat> Welcome to Geodescent, where digging into the past is of the past, because we're digging into the future instead of the past.
<laughs> Jak jeszcze on to doleciał. No przepraszam, już chowam, już chowam.
My name is Ian Columbus, and I'm the one in charge of running the operations here.
Jak on wygląda w ogóle?
So, please do take a seat, as the following presentation will outline your mission in adequate detail. Right. Approximately 30 years ago, we sent a bore drill with a two-man crew to create a tunnel to the center of the Earth.
Oj, sorry, sorry. Ach.
However, once that drill reached the core, we lost all communication with the crew.
Dokładnie.
And, well, the crew themselves. The project was completely shut down due to the unforeseen casualties.
Chce pan trochę?
Nie podziękuję.
<laughs> Jak ginie.
Słuchaj, prezentacji.
Dobra.
Now, fast forward to about a year ago, we discovered a new type of rock deep down in the earth named Noxesium, that when cooked
Kot se oblałem napojem, Jezu.
Noxisium.
at a temperature of 3,456 degrees, along with a cow's udder, apple cider vinegar, a few gummy bears, dried washing up liquid, and a spleen of a... You know what? In brief, it allowed us to create a new alloy that we managed to translate into a fully fledged metallic wingsuit named the Thermal Flight Armor 1541.
Nie, chciałem zobaczyć dźwięk, czy tak działa.
This suit is made to withstand the highest heats known to man,
Patrz jaki armor.
Tak, tak.
and so we believe, the center of the Earth.
Uuu.
This is where you come in.
Lepsze niż te ich katalogi.
You have been hired for a mission to fly down to the center of the Earth, wearing the Thermal Flight Armor 1541 to rescue the long-lost bore drill.
1541.
Providing that it's intact, you should be able to use the power in your suits to power it up and drive it all the way back. It would also be nice to recover the bodies of the crew we lost and bring them back for their families.
Oglądasz prezentację?
Okay, let's talk about how you're going to do it.
Mhm. Ciekawostka, jak włożysz ekwipunek i w ten taki crafting klikniesz, to zobaczysz, co pozmieniali, sorry, ale nie mogę.
The bore drill gradually made its way to the Earth's core through three separate tunnels in a zigzag formation. You will glide using your suits all the way down to the center of the Earth through these tunnels.
Czy no.
At the end of tunnel 1 and 2, there is a base camp that you can use to rest up at. However, beyond tunnel 3, well, it's all on you at that point.
Długo jeszcze?
Listen, I don't know what you're going to find down there, but I'm sure you all agreed upon the possible dangers when you signed up for this job.
Jezus, słuchaj.
Right, as soon as this brief is finished, you'll head out the door behind you and follow the route down to the armory where you'll equip your brand spanking new Thermal Flight Armor 1541s and then progress to the drop zone. Sasha, is it possible to get this recording to <clears throat> self-destruct after it's finished? You know, like the Mission Impossible film. No? What do you mean, no?
Okay. Okay, never mind. Marty. <clears throat> Kaboom! Kaboom!
Dobra, zmutujmy się może.
To chyba to wszystko z tej prezentacji. Wstawaj.
Dobrze, możemy iść, jest nareszcie.
Kabu! Patrz w ogóle, jaki fajny ten model jest.
Kaboom! Patrz, Hubert! Ławeczka!
<laughs> Kurde. <laughs> Jak siadam, to się przesuwasz. Chodź do mnie, pokażę ci.
Gol!
Pokażę ci tutaj ten. Chodź tu.
Poleciałem.
Masz pokój.
Owca! Fajne to jest.
No to jest ten ich cały team.
Paw Kaptur. Gdzie jest mój skin?
To jest team cały. Ich.
Ej, patrz, to jest mój skin. To taka... Jaki kolor włosów? Ja mam taki szarawy, a nie, to nie ma. To nieważne, myślałem, że blond.
Dobra, chodź. Dzień dobry, dzień dobry.
Hide and seeki.
Chodź.
Już biegnę.
Nie działa. Dobrze. Chodź do mnie. Przyciśniesz ten guzik.
Winda, co ty gadasz? Ła! Ale
<laughs>
ale bas, ale trzęsie.
Widzę, że się dobrze bawisz, Domi.
<laughs> Okej. Winda przygniotła. No, przepraszam.
No Domi, gdzie ty?
Ale sala kinowa. To jest, chłopie, hotel all inclusive.
Domi, Domi, Domi. Patrz, patrz tu, patrz tu. Patrz tu. Moim szybkim wzrokiem zauważyłem to. <laughs> Videos of baby sharks. Pictures of baby sharks. List of Devil Mastermind lays sharks feeding for beginners. <laughs> Chcesz się nauczyć karmienia rekinów dla początkujących. <laughs> Dobrze, Domi. Oto ten moment, kiedy musimy wybrać swój... Poczekaj. Czekaj chwilę. Czekaj chwilę. Musimy wybrać swój... Zbroję 1541.
Power Rangers! Chcę czerwonego.
Tutaj masz jeszcze różowy.
Nie, jest różowy!
<laughs> No nic.
Przepraszam, jaki jest problem? Tak jakby, jak jeżeli mam to na głowie, to nic nie widzę.
Czemu ty tego nie masz w ogóle? Ty nie możesz zdjąć.
Hubert.
Też jest.
Mi się kolor, szybko kolor jakiś.
O! Dobra, mam różowego, nieważne.
Ale ty nie masz tego na sobie, jakby.
Bierz pomarańczowego, pomarańczowego bierz.
No właśnie chciałem.
Albo żółtego.
Wing boot up sequence initiated. A number of checks will now complete.
Wiesz, jaki jest problem? Na pierwszoosobowej ja
Bo...
Please stand by.
nic nie widzę generalnie. Bo to jest chyba arbuz coś na stepa, mi się wydaje.
Wing flexibility check complete.
Muszę na drugoosobowej wchodzić.
Suit alloy fusion integrity check complete.
O!
Inline breathability module flowing.
Uważaj, bo ten.
Patrz to! To jest elytra
No bo to
Thermal resistance
u nas.
elytra.
Patrz to.
application complete.
Ciu! Ej, ty możesz na pierwsze...
Welcome to the TFA 1541.
Ty widzisz coś na pierwszoosobowej, czy nie?
I am Ellie, and I will accompany you on your journey to the center of the Earth.
Dzień dobry.
For your safety, do not attempt to land the suit until I have deployed the landing gear.
Kotek! Nie. A to mors. Czy, co to jest?
Do not drive the TFA 1541 into water, hot liquids, or magma.
Dobra, nieważne.
Okej.
Enjoy your flight.
Coś kliknąłem.
Dziękuję. <laughs> Dziękujemy.
Ej, weź mi pomóż. Ej, stary, ja na pierwszoosobowej totalnie nic nie widzę.
Serio? Ja widzę. A weź spróbuj zdjąć i założyć hełm.
Właśnie nie mogę, tego się zdejmować nie da.
Kurde, faktycznie. Nie no, ja widzę na przykład, tylko szkoda, że tego stroja nie widać. Tylko te skrzydełka mamy, kurczę. I co? Dobra.
Nie, ja właśnie widzę ten strój. Ja właśnie widzę strój i ten problem, że ja go widzę, przez to nie mogę jeść. Kurde, ja mam taki różową plamę na cały ekran. Jakbym był w jakiejś masce takiej.
<laughs> Dobra, to poczekaj. Czekaj chwilę. Przeładujemy grę.
A tu jest różowy, dobra, Jezu, ja szukałem tego koloru wcześniej.
Ty masz ten?
Różowy.
Już ten?
Co jest, a?
<laughs> Dobra, przeładowywujemy grę.
Patrz, dobra, patara, patara, uda mi się, uda, zdążę, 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 zdążę. H, S.
Przeładowywujemy grę. <laughs>
No, chyba tak, to się zaraz widzimy.
W kierunku tych wrót.
No.
Chodź, musimy misję.
Au.
To będą twoje wakacje.
Muszę powiedzieć. Powiem ci, że kurde, ten hełm mnie tak trochę uciska i
Dr. Barney and Dr. Minowski's mystery is finally going to
Poczekaj.
słabo widzę.
be solved. I can't wait.
Okej.
Okej.
Chodź.
Zapytał.
<laughs>
Co się buguje? Nie!
Domi telepacie. Jump again mid-air to activate your wings. A, dobrze. To są te. Dziękuję za podpowiedź stroju.
The Terra Swoop Force has arrived. Descent sequence will initiate upon activation of the hatch door controls.
To chyba my, Domi.
Okej.
O, chodź tam, chodź tam najpierw. Musimy coś zobaczyć.
O, duży czerwony guzik.
Patrz, nie, nie, zostaw, zostaw, patrz. Wow.
1, 2. Ale fajne to. O!
Co to jest?
Co zrobiłem?
Cave Trolls.
Co tu pisze?
To jest chyba ten.
Co? Gdzie?
To jest chyba na jakim poziomie tego. Na pierwszym poziomie będziesz miał ten.
To jest dla mnie.
Dobrze, fajnie wiedzieć.
Driving a car is a lot like playing Asteroids. Gotta avoid the big rocks.
Okej. Domi tam w swoim świecie. Chodź, Domi. Możemy już zmierzać. O, kubek z kawą.
W CS-a gram, nie przeszkadzaj.
Chodź, Domi.
Dobra, daj. Ja nie jestem znak. Ja nawet komputera nie mam.
Czemu to jest pełno guzików?
Mogę kliknąć? To są duże czerwone guziki. Jak... A, to jest bariera generalnie. Dobra, klikam.
Domi, co żeś zrobił?
Warning.
A, to nie guziki, to są alarmy.
Borehole hatch doors are preparing to open. Please stand clear of the drop zone.
Stand clear of the...
O kurde, dobra, mnie to nie było.
TDL will not be held responsible in the event of a likely death.
Wow.
Your descent will begin in 3, 2, 1.
No co, już lecimy? Lecimy? A! A, Domi! Lecimy! Lecisz za mną? Domi? Mam nadzieję, że lecisz.
To oczywiście, że tak.
Halo, halo, Domi.
O!
Centrala.
O!
Halo, Domi. Lecisz?
Jestem, jestem, jestem.
Dobrze, dobrze.
Co? Nie!
No nie.
Padłem. Nie! Zmieniło mi się tak trochę. Po prostu, że ja nic nie widzę przez ten hełm.
Ty będziesz miał najgorzej.
A, pamiętam, na starych w to grałem, a dobra. Nie, na drugiej osobowej zawsze grałem.
O, tam jest punkcik! Teraz widzę. To musimy zbierać?
Hubert, czuję się niczym ptak w wodzie.
<laughs> Ptak w wodzie.
To jest mój żywioł. Nie wiem, jak to się słyszymy. Chyba nam wczepili do tych kasków strzałowskich jakieś nanoboty. Tak, a nie mikrofony.
Nanoboty. Spoko. To mogą być i też nanoboty.
Dokładnie. To był mikrofon. Nanoboty są lepsze.
<laughs> Dobrze, lecimy do mi.
Nie! Walnąłem w ścianę. No i dupa.
O nie, widziałem, gdzie walnąłeś. Dawaj, Domi, musimy dolecieć. Musimy wypełnić naszą misję.
Przypomnij mi, jaką w ogóle mamy misję.
Uratować dwóch członków ekipy jakiejś tam. <laughs>
Przypomnij mi, czemu to uzgodniłeś bez mojej wiedzy?
Nie wiem. Ale znowu się ten...
Nie mogłeś tutaj Konrada wziąć do tego.
Zderzyłem się. <laughs>
Trzeba było od razu powiedzieć, że chodzi o jakąś misję, a nie, że na wakacje mnie zabierasz. Mogłem się spodziewać.
Ale byś nie przyszedł.
Zawsze tego ode mnie coś chcesz. No właśnie, w tym rzecz.
No nie.
No i znowu spadłem, no.
Ojej. Dobrze.
To jest długie.
No to jest dość długie trochę, lekko. Dawaj do mi. Dobrze, że ten render distance chociaż jest w miarę duży.
Ja sobie fala zmniejszę na mega, bo...
No nie, no nie mogę. Fowa sobie zwiększysz czy zmniejszysz?
Mniejsze, bo prawie nic nie widzę. Mam tak daleko, wiesz... Mam tak daleką wizję.
Mhm.
Wyciszyłem sobie sokoli wzrok. No i dupa znowu. Ach. Mam pytanie, Hubert, co to jest za ta technologia, która powoduje, że po śmierci nas teleportuje i odradza, ale już nie można nas teleportować na końcówkę?
To jest jak w cyberpunku Soul Killer, tylko że nas, wiesz, przywracają do naszego <laughs> ciała.
Czy?
W cyberpunku.
Nie grałem w to, jak coś, no dobra. <clears throat>
No nic. Lecimy! Mam nadzieję, że do mi lecisz.
Cały czas próbuję lecieć. My to musimy w ogóle w dwójkę dolecieć, czy jedna osoba doleci i będzie git?
Myślę, że jedna osoba doleci i będzie git.
A to powodzenia.
Dzień dobry. Domi, jesteśmy!
To...
Alpha Base Camp has been reached.
Pole widzenia.
Activating the console in the oxygen renewal chamber will rendezvous all active TFA 154 modules to Alpha Base.
Aha.
81, dobra, o Jezu, ale wreszcie można latać.
<laughs> Dobrze, ten odcinek skończymy w tym momencie.
Dalej za dupę, ale...
Jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek z tej oto mapki, widzimy się za tydzień. Cześć, cześć. Do zobaczenia.